Witam, witam, jestem Mike, a to jest przegląd kolejnego snapshota na moim kanale, snapshota dwadzieścia W czternaście a. Tak, są to snapshoty do Minecrafta jeden szesnaście, którego właśnie poprzez te już wspomniane przed chwilą snapshoty właśnie wyczekujemy. Jeszcze na wstępie powiem tylko tyle, że wyszedł snapshot, wyszedł on wczoraj, czyli w środę, bo dzisiaj jest czwartek i to nagrywam. Wyszedł w środę snapshot prima aprilisowy, gdyż był pierwszego kwietnia. Ale snapshot, myślę, nie jest wart zaprezentowania, a poza tym i tak nie wnosi on nic do oryginalnego Minecrafta. Jeszcze tu tylko wspomnę, że zmieniłem muzyczkę w filmach, żebyście nie pisali, że jest zerżnięta od pewnej osoby. I myślę, że taka muzyczka wam się spodoba. Jeszcze na wstępie prosiłbym was o zostawienie tej łapki w górę, gdyż no fajnie by było, pod ostatnim przeglądem wbiliście czterdzieści jeden łapek w górę, co jest moim zdaniem niesamowitym i można powiedzieć chyba rekordowym wynikiem, jeśli chodzi o ten kanał. Dlatego zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania mojego kanału, bo do maja mam taki cel, żeby wbić te sto subskrypcji na moim kanale. Myślę, że to się uda. Ja już nie przedłużam i po tym niesamowicie długim wstępie zapraszam was już wszystkich do oglądania. Pierwszą i dość istotną zmianą w dzisiejszym snapshocie jest tło główne w menu głównym gry. Zmieniło się ono na klimat netherowy. Możemy tu zaobserwować wszystkie nowe biomy, jakie zostały dodane w tych snapshotach, które już wyszły do Minecrafta jeden szesnaście, czyli Dolinę Dusz, Wyszukany Las oraz Karmazynowy Las. Co ciekawe, nie widzimy tu żadnych nowych mobów. Myślę, że zostanie to wkrótce zmienione. Teraz możecie zobaczyć całe to tło, że tak powiem, w całej swojej okazałości.
Został dodany nowy mob, jest to Zoglin. On bardzo podobny jako spawnujący do Hoglina. Aby takiego Zoglina pozyskać, wystarczy, że transportujemy albo zespawnujemy zwykłego Hoglina w normalnym świecie. To on się zaczyna trząść podobnie jak Hoglin, gdy go transportujemy do normalnego świata, po chwili zmienia się w Zoglina. Zoglina dropi gniłe mięso. Zoglin ma bardzo ciekawą teksturkę. Przypomina ona nieco teksturkę Hoglina, ale co tu się dziwić, w końcu właśnie pozyskujemy bo Zoglina poprzez transportowanie Hoglina do normalnego świata, ale o tym już wspominałem. I jest ona nieco podobna, tylko że jest bardziej różowa do Hoglina oraz ma tak jakby wystające elementy kości, czyli te na przykład żebra, czy tę genialną, wyglądającą nią łapę. Zoglin atakuje prawie wszystkie moby, poprzez zwierzątka, wrogie moby i graczy. Z mojej obserwacji wynika, że nie atakuje on creeperów. Zoglinów, w przeciwieństwie do hoglinów, nie możemy rozmnażać. Boją się też one niebieskich, szukanych grzybków. Strider został znacznie przyspieszony, gdy poruszamy się nim po lawie. Na to na wędce, na której kiedyś mieliśmy dwadzieścia pięć użyć, teraz mamy aż sto. Jeszcze tutaj tylko zaznaczę, że nie wspomniałem o tym na ostatnim snapshocie. Gdy jedziemy na Striderze i klikniemy prawym przyciskiem myszy, wtedy on się nam przyspieszy. I jak się skończy przyspieszenie, możemy tego użyć jeszcze raz i jeszcze raz. Aż w końcu, gdy zużyjemy cały pasek, po prostu ten grzybek jakby się odczepi od wędki i będziemy mieli samą wędkę już bez tego grzybka. Ale to taka krótka informacja była z ostatniego snapshota. Kompasy możemy dzisiaj enchantować na enchant Curse of Vanish, czyli klątwę znikania. Lista statystyk jest posegregowana alfabetycznie, dzięki czemu szybciej możemy znaleźć to, czego szukamy.
To była, myślę, cała zawartość tego snapshota. Jak mówiłem, snapshot jest już dość malutki, jednak myślę, warty jest warty zaprezentowania, dlatego ten film nagrywam. I, dodaj, i doda, dodał on do Minecrafta kolejne ciekawe rzeczy. Miejmy nadzieję, że w najbliższych snapshotach zostaną dodane bastiony. Kto wie, może pojawią się mimo wszystko jakieś nowe biomy. Liczmy na to, żeby pojawiło się jak najwięcej nowych rzeczy. Jesz- jeszcze tu przypomnę na koniec, żebyście zostawili subskrypcję, bo do, do maja mam taki cel, żeby wbić sto subskrypcji na moim kanale. I nie zapomnijcie też o łapce w górę, bo myślę, że uda się przynajmniej wbić te dwadzieścia, max trzydzieści łapek w górę. Także nie zabieram wam więcej czasu, nie zapomnijcie ocenić nowości w komentarzach. I trzymajcie się, ja byłem Mike, trzymajcie się i pa pa!